Daj ktoś dwa w powietrze za chwilę.
Ja mam gotowe, powiedzcie kiedy.
Czekaj. I. Dawaj. Dawaj!
Wyjeżdżaj akurat. Mega dużo.
Leży jeden.
S1.
Leży.
Dach na dwa.
Leży. Ale to pruje. Dwóch tam jest. Leży kolejny.
Git.
Jeszcze jeden. Pizga do mnie. Bo jest za domkiem tam jeden.
Leży jeden.
Jeden do lewej. Ktoś do mnie strzela.
Jestem z tyłu.
Dobra. Jadą, kurwy, mam ich.
Nie.
Ała, kurwy. Wyjebali mnie.
Sorry, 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 nie widziałem.
Wsiadka, wsiadka, wsiadka.
Pod ośką tych
Ale daj info, Gibon, gdzie?
Leży, leży. Kierowca leży.
Ko gdzie?